Okej, zaczynamy. Cześć Wam wszystkim. Eee, wielu z Was się zastanawia, kiedy chce wyjechać pierwszy raz za granicę w celach zarobkowych, jakie rzeczy ze sobą zabrać. Oczywiście, jeżeli jedziecie przez agencję, w większości ludzi jeżdżą przez agencję, powiedzą Wam, że praktycznie wszystko tu jest, nic nie trzeba brać ze sobą. No ja już wielokrotnie się przejechałem na tym i nauczyłem się później po, po paru razach, że trzeba brać praktycznie prawie wszystko. Czasami lepiej mieć niż, niż się prosić. E, przyjeżdżacie na... Najgorzej jak przyjeżdżacie na, na chałupę, gdzie już mieszkają ludzie, idziesz do kuchni i, i chcesz coś wziąć i tak, to jest moje, to jest moje, tamto nie wiem, nie wiem czy możesz, czy tamto, czy siamto. Więc ja ogółem zawsze brałem swoje, swoje rzeczy. E, podam wam takie podstawowe rzeczy, jakie, jakie uważam, jakie ja brałem. Dodatkowo tam jeszcze moż-, można później coś tam jeszcze pododawać, ale, ale to co najważniejsze, najważniejsze, no tutaj mam w punktach, co jak zwykle zrobiłem, bielizna, skarpety, prawda, ciuchy. Przede wszystkim weźcie sobie na pierwszy tydzień mieć, mieć po prostu siedem par majtek, siedem par skarpetek, koszulek, bo nigdy nie wiadomo, kiedy będziesz miał chwilę w tym pierwszym tygodniu, bo to zawsze jest dużo zamieszania, kiedy będziesz miał czas na pranie tego, jak będzie zajęte i, i w ogóle, więc lepiej mieć więcej. Ja nawet brałem więcej, ja brałem z dziesięć par, nawet dwanaście, żeby, żeby po prostu tu nie mieć problemu. Jak nie wiem, e, skarpety byś gdzieś przemoczył, żeby mieć dodatkową jeszcze ekstra parę. To to jest też ważne, prawda? To ciuchy, to, to najwięcej chyba miejsca zajmuje e, w, w bagażu. Następny punkcik to będzie pościel. O właśnie, miałem kiedyś taką sytuację, przyjechałem, a tam na, na pokoju tylko łóżko. Zero pościeli, poduszki, niczego. E, tak do, też często się zdarza. Oczywiście zdarzają się firmy, pośrednicy, którzy, którzy takie rzeczy przygotowują, ale to odgórnie już mówią. E, ja akurat wtedy się nie zapytałem, przyjechałem, no i lipa była. No, pierwszy dzień spałem po prostu tak o, bez niczego. Przykryłem się jakąś bluzą czy co. E, więc pościel, pościel przede wszystkim, poduszkę trzeba swoją wziąć. Często właśnie w Holandii tutaj tak jest. Nie wiem jak w innych krajach, nie, nie, w innych krajach nie miałem takich problemów, było wszystko, ale w Holandii miałem ten problem, że, że nie było pościeli. Często mi się zdarzało, że nie było właśnie ani poduszki, ani kołdry, więc, więc jakiś śpiwór niewielki, coś co mało miejsca zajmuje, najlepiej, żeby się przykryć. Później można sobie tutaj kupić, no ale wiadomo, pierwszy dzień nie będziecie lecieć po kołdrę, prawda? To, to są też wielkie pieniądze, ale czas i w ogóle szukać nowe miejsce, trzeba też jakieś te koło, koło dwóch, trzech tygodni, żeby wszystko wyczaić, gdzie co jest. Więc lepiej sobie to wziąć.
Poduszki teraz małe są w hermetycznych, jakichś tam próżniowych jakichś e, woreczkach, więc to też miejsca nie zajmuje. Następny punkt. E, będziecie się może śmiali, ale, ale jedzenie. Nie chodzi mi tam na, na, na pół roku, który, na dwa, trzy pierwsze dni, prawda? Przyjeżdżacie, żeby, żeby tak samo mówię, sklepy, żeby od razu nie lecieć do sklepu, szukać, denerwować się, przy, przyjedziesz zbyt późno, sklep może być zamknięty czy co. Ja zawsze na dwa, trzy dni, nawet czasami na, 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 na tydzień miałem, miałem coś tam, jakiś chleb, y, jakiś, nawet puszkę konserwy i zupki chińskie odpadają. Nie, nie, nie. Y, Powiem wam, że brałem wielokrotnie zupki chińskie i nigdy ich nie zjadałem, prawda? Nigdy, nigdy ani jednej nie zjadłem, przywoziłem je z powrotem do Polski, więc dla mnie zupki chińskie to tragedia. E, ale konserwa jakaś, czy pakowane teraz wędliny też hermetyczne, no to, to na parę dni jest spoko, prawda? Żebyś, dopóki, dopóki nie znajdziecie jakiegoś sklepu, prawda? No wiadomo, czasami jest zaraz, zaraz za rogiem, to nie ma problemu, ale, ale jesteś mentalnie tak spokojniejszy. Wiadomo, pierwszy, pierwszy dzień przyjazd, drugi dzień zaraz do pracy, ogarnięcie wszystkiego, więc, więc wiecie, e, trzeba po prostu to ogarnąć. Później lecimy dalej, lecimy dalej. E, tu jest punkt taki, co bym później go dał, ale może go też wrzucę. Dobra, wrzucę go teraz. E, jeżeli chodzi o robocze ciuchy, buty, przede wszystkim e, weźcie ze sobą zawsze. Biura dają, dają buty, ale, ale nie są za darmo po pierwsze, trzeba też chyba za trzydzieści czterdzieści euro zapłacić, a po drugie to jest taki szmelc, że masakra. Masakra, w tym to się chodzić nie da. Ja to, ja to kiedyś coś takiego dostałem, dobrze, że swoje zabrałem, bo po jednym dniu to miałem tak nóg, nogi poobcierane, w ogóle mnie wszystko bolało, że masakra. Ja co uważam, w buty, na buty nie można, na butach nie można oszczędzać, trzeba, trzeba kupić sobie lepsze, nie tam, kurde, nie kupujcie w Polsce butów roboczych za pięćdziesiąt złotych, bo to, bo to tyle godzin jesteście na, w butach, że, że warto zainwestować te dwieście trzysta złotych w, w dobre robocze buty, prawda? Ja to zawsze tak robię. Teraz, teraz nie potrzebuję, teraz mam w firmie naprawdę super buty dają, więc już nie wożę ze sobą, ale jeżeli po pośrednikach jeździłem, zawsze brałem buty. Nie wiem, możecie sobie wziąć jakąś, jakąś, e, jakąś ulubioną bluzę czy koszulkę, ale to, to raczej nie. Wiadomo, trzeba mieć na zmianę, bo to agencje też czasami dają, czasami dają, bo spotykałem się, że dają koszulki, bluzy e, do pracy, ale lepiej wziąć sobie jakiś jeden, jeden komplet, tam trzy, ze dwie koszulki, jakąś jedną bluzę, żeby mieć. To jest też ważne, bardzo ważne. E, Dobra, lecimy dalej, bo to tak przeskoczyłem. E, ważne jest no, ręcznik mieć, to też jest bardzo ważne. E, myślę, że nawet nie jeden, bo Ja zawsze dwa ze sobą brałem, wie-, wiecie, malutki taki, żeby sobie buzię, czy tam ręce szybko tam przetrzeć. No i duży pod prysznic. No i przede wszystkim co do tego, no to żele, jakiś pod prysznic, szampon, pastę do zębów, szczoteczkę, tego to też nie zapomnijcie, prawda? No bo później jest no kapeć w gębie i, <laughs> i śmierdzący człowiek. No to nie, nie, to, to, to trzeba pamiętać. E, może to jest takie no, dla wszystkich oczywiste, ale, ale no wiecie, zdarzało się, zdarzało się na szybkiego się pakować i przyjeżdżało się i o kurde, szczoteczki nie ma, co nie? No to pasta na palec i, i jechało się, co nie? Chociaż tyle ten jeden dzień, prawda? Na następny dzień szybko się szukało, szukało i się kupowało tam, wiadomo. To też nie są wielkie pieniądze, no ale człowiek wkurzony, no bo nie może porządnie zębów umyć, tak? E, co lecimy dalej? Lecimy dalej. Już to już mówiłem w jakimś, w jakimś tam jednym odcinku. E, kasa. Weźcie ze sobą kasę. No bo, no bo wiadomo, nie będziecie mieli kasy, to już tych zakupów nie zrobicie. I nie czekajcie na tą pierwszą wypłatę, no bo to, to, to wtedy to dopiero się dłuży, prawda? A jak masz pieniądze ze sobą, czekasz, nawet nie czekasz na tą wypłatę, po prostu masz, masz możliwość zakupienia sobie jedzenia, picia, czy, czy nawet, no tak jak mówię, poduszki, czy, czy czegoś tam, jak się, jak się by zapomniało. Więc gotówka i, albo i przede wszystkim karta do, do bankomatu też bardzo ważna. Co z czym się wiąże właśnie to dalej, pod tym też podepnę pod ten punkt. Numer konta. Miejcie ze sobą numer konta, yy, no bo wiadomo, jeżeli yy, zatrudniacie się gdzieś, ta wasza wypłata musi wpływać, więc później no, wiele razy się spotykałem z ludźmi, dzwonili do żony, do matki, do kogoś tam, podaj mi numer, podaj mi, podaj mi bika yy, i tam w ogóle przeróżne, przeróżne akcje były. Nie dało się dodzwonić, ktoś nie odzwaniał, yy, no i ta osoba była, yy, później się denerwowała niepotrzebnie. Na kartce spisać sobie blika, czy bika, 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 o przepraszam, nie blika, blik to jest to do przelów. <laughs> Bika, bika sobie spiszcie, <clears throat> plus numer całego konta, w jakim banku e, i, i super, i to jest super. Dajecie po prostu pracodawcy, on to wszystko wbija w komputer, sprawdzacie, wszystko pięknie, ładnie, tak? Dalej co lecimy, to już mam dziewiąty punkcik, no trochę tych punktów się nazbierało. Dziewiąty punkcik to jest e, papiery, wszystkie papiery bierzcie ze sobą, tak? Jakieś macie uprawnienia na, tak jak już kiedyś o tym mówiłem, wózki widłowe, elektryka, e, nie wiem, mm, nawet papier, że kurs językowy jakiś skończyliście. Każdy papier jest ważny, każdy papier e, daje wam plusa, plusa i, i w negocjacji o stawkę jesteście troszeczkę na lepszej pozycji, prawda? Więc to też ważne, wszystkie papiery, uprawnienia bierzcie, bierzcie, pamiętajcie o tym. Lecimy dalej, lecimy dalej, to już a propos papierkowych rzeczy to skończyliśmy. Dziesiąty punkcik.
Ja już parę razy się przejechałem i powiem wam jedno. Tabletki przeciwbólowe bierzcie z Polski. Bierzcie, bo tutaj, kurde, paracetamol to jest moc, tak? Wszędzie wam dadzą paracetamol, a to sam, sam dobrze po sobie wiem, że, że takich tabletek to nie wiem, chyba z dziesięć by mi nawet mi nie pomogło. W Polsce są dobre tabletki przeciwbólowe, nawet coś na receptę, ketonal czy co. Weźcie sobie, bo nigdy nie wiesz, jak cię złapie, a tutaj no dostać ciężko, ciężko, nie tylko w Holandii, ale w innych krajach tak samo jest ciężko dostać coś mocniejsze. Z tego co wiem, to Polska, Polska ma chyba najsilniejsze leki przeciwbólowe bez recepty w ogóle w Europie, prawda? E, tak z tego co się orientuję. Poprawcie mnie, jeżeli to, jeżeli to nieprawda, no, ale, ale z tych krajów, co ja byłem, to nie mieli nic mocnego, prawda? Tu jakiś jest ibuprofen, można coś kupić, ale, ale to i tak nie jest taka moc jak w Polsce. Tam jednostki e, jakieś są mniejsze niż, niż w Polsce. No, dobra, mniejsza z tym, nieważne. Bierzcie zawsze, bierzcie. Ja jeszcze przede wszystkim biorę ze sobą czasami, załatwiam sobie na receptę antybiotyk na jakieś porządne przeziębienie, bo to też złapało mnie parę razy, uwierzcie mi, na, na jakichś apapach czy czymś, to to nie pociągniecie, czy jakiś tam aspirynie, nie wyleczycie się. Trzeba mieć ze sobą antybiotyk, macie znajomości, wszyscy mają znajomości, a jak nie wy, to wasi znajomi, koledzy, koleżanki, niech oni wam załatwią po prostu na taki miesięczną, na, na miesięczną kurację. Dobra, niech to się nawet przeterminuje, zostanie lepiej, żeby się przeterminowało, żebyście nie zachorowali, bo najważniejsze, żeby być zdrowym. Więc, e, więc przede wszystkim, przede wszystkim, e, żeby mieć, żeby mieć jakieś tak samo, bierzcie, weźcie ze sobą coś w razie przeziębienia, jakieś rutinoscorbin czy coś takiego, wiadomo, żeby wzmocnić witaminy, wzmocnić waszą odporność. Jedziecie do innego kraju, troszeczkę inny klimat jest, może was złapać. E, na przykład na wyspach bardzo dużo deszczu wpada, wieje, więc dużo ludzi nie jest zahartowanych, jedzie tam i zaraz katar, kaszel, no, przydało się jakieś, przydałyby się jakieś, jakieś e, leki, żeby, żeby wam pomogły, prawda? I oczywiście pomogły się wzmocnić, a już jak nie wzmocnią, to żeby coś mogło was wyleczyć, prawda? Lecimy dalej. Już to mówiłem na początku coś o tej kuchni, ale to jakoś to, mnie, to, to nie za bardzo rozwinąłem tego tematu, więc e, taki, taki punkcik z-, zrobiłem do kuchni rzeczy, prawda? E, ja bardzo dużo brałem rzeczy, powiem wam zaraz, ale przede wszystkim co weźcie? Weźcie ze sobą jakiś talerzyk. E, duży, mały, lepiej większy, większy talerzyk, najlepiej plastikowy, żeby, żeby on nie tam wam nie ważył w tej torbie. Kubek, kubek też, no, no metalowy taki, czy, czy, czy plastikowy też to nie waży.
I też się wam nie, nie rozwali w tej torbie, jak gdzieś to się rzuci, czy co. Sztućce też, bo z tymi sztućcami to jest różnie. Ja powiem wam, że byłem na niektórych chałupach, że na przykład były łyżki, były noże, a widelców nie było, co nie? Bo to wszyscy brali do roboty i w robocie zostawiali te widelce, jakieś sałatki tam jedli, zostawiali, zapominali. No i sam nawet kupowałem czasami dwa komplety gdzieś tam za, za naprawdę niewielkie pieniądze, pięć sztuk za trzy euro. I też w ciągu miesiąca to ginęło, prawda? Więc, więc lepiej mieć swoje, swoje sztućce, kubek, talerzyk. Ja ze sobą przyznam się szczerze, trochę, trochę to śmieszne, ale ja nawet patelnię woziłem, bo tam kolega mi kiedyś podpowiedział, to dobry pomysł, bo często patelnia jest zajęta, a jak już nie jest zajęta, to jest zasyfiona. Garnki tak samo, ludzie rzadko dbają, rzadko dbają o takie rzeczy. Jakiś mały garnek, żeby sobie ziemniaczki ugotować, e, patelkę, to też jest fajna sprawa. Jak już będziecie na tej chałupie, już będziecie jechać na urlop, będziecie wracać, wiadomo, że nie musicie tego targać ze sobą, już wiecie, co na tej chacie jest. Tak jak mówię, lepiej coś ze sobą zabrać z powrotem do Polski, niż później, niż później na miejscu w, w danej, w danej kwaterze po prostu się przejmować, że nie ma tego, tamtego, siamtego, prawda? Myślę, myślę, że to, że to, co dzisiaj powiedziałem, to, to chyba będzie wszystko. Wszystko podstawowe takie rzeczy. Ja osobiście jako spawacz woziłem zawsze ze sobą e, przyłbicę do spawania, czy maskę spawalniczą, prawda? Miałem swoją, e, bo na wielu kontraktach dostawałem jakieś tam badziewia z jakimiś małymi szybkami i, i w ogóle e, nieciekawe, prawda? Miałem swoją, e, zakupiłem już ją wiele lat temu, do dzisiaj ją mam, e, ze swoim tam nawiewem, prawda? E, kto wie, kto wie, o co chodzi. Jak nie wie, nie, jak nie wiecie, to nie, nieważne. Ważne, że maskę do spawacza to każdy wie, jak wygląda dla spawacza maska, więc woziłem ze sobą. Niektórzy, niektórzy wożą inne rzeczy, prawda? E, ulubioną kurtkę, czy, czy właśnie jakąś przeciwdeszczową, czy tak jak ja miałem kurtkę skórzaną dla do spawania, no ale, ale wiadomo, każdy ma jakieś indywidualne e, upodobania i ulubione rzeczy, więc można to tak, jak masz jeszcze miejsce, zależy czy jedziecie autem, czy jedziecie przewoźnikiem, jakimś busem, czy samolotem. Nie zawsze można wiele wziąć ze sobą, e, więc te punkty, co wcześniej podałem, to są takie podstawowe punkty, myślę, żeby, żeby po prostu nie było lipy pierwszy raz, jak pojedziecie. I, i to nie zajmie wam tyle miejsca, prawda? Jeszcze tam miejsce zostanie na jakieś rzeczy. Eee, o, nie widzicie, nie powiedziałem jeszcze jednego punktu. Eee, to jest bardzo też dla mnie ważny punkt. Teraz wiadomo, są telefony, każdy już ma aplikację, wszystko tamtego. Słownik. Miejcie ze sobą. Ja zawsze mam książeczkę jakąś.
angielskiego. Mam tych książek chyba z dziesięć, techniczne rozmówki, nie? Jakieś przeróżne, przeróżne te, te mam podręczniki, ale ja po prostu przez, przez wiele lat chciałem się nauczyć tego języka po prostu na perfekt. Jeszcze dużo mi brakuje, ale, ale to bardzo mi się przydawało. Są aplikacje na telefon, mam nawet kilka aplikacji, miałem swego czasu trzy czy cztery na telefon, słowniki. Teraz mam, macie Google Translator. E, okej, okej, spoko. Ale co książka, to książka. Ja uważam, że, że książka to jest e, coś, coś dobrego, które mi się dużo lepiej z tego uczy niż z telefonu, prawda? Ale to według waszego uznania. Pamiętajcie, pamiętajcie, miejcie ściągnięty jakiś, jakiś słownik, e, weźcie książkę albo ściągnijcie go na telefon. E, tak jak tu w Holandii. Fajnie mieć oczywiście ten, e, jakby to powiedzieć, międzynarodowy język to jest angielski, wiadomo, da, tak jak ja daję radę wszędzie się dogadać. Powoli zaczynam łapać te, te holenderskie słówka. Można, można też wziąć ze sobą holenderski słownik, to też jest do, do, dobra, dobra opcja, prawda? E, I mieć angielski i holenderski, jeżeli oczywiście będziecie mieli miejsce ze sobą, e, wiadomo, lepiej wziąć e, coś bardziej pożytecznego niż słownik, ale myślę, że taki malutki słowniczek, są nawet takie malutkie słowniczki, które, które naprawdę możecie, możecie sobie zapakować gdzieś w boczną kieszeń i, i wszystko jest spoko, prawda? Więc mam nadzieję, że dla tych, którzy zamierzają się wybrać za granicę w celach zarobkowych, yy, zrobiłem w miarę dobry filmik. Yy, jeżeli macie jakieś jeszcze pytania, co jeszcze by można wziąć, czy to, czy tamto. O, jeszcze jedna rzecz. O, przypomniało mi się. Ludzie biorą ze sobą tłuczek <laughs> do schabowych, wiecie? To jest problem dostać za granicą tłuczek do schabowych. <laughs> Widziałem sposoby w butelką trzaskali czy czymś, prawda? Więc ludzie tłuczki biorą ze sobą, prawda? No ja nigdy nie brałem, prawda? E, uwielbiam schabowe, uwielbiam jak, jak większość Polaków, ale obyło się, obyło się wielokrotnie bez schabowego. Wracałem do Polski, to mi się później tak uszy trzęsły, tak mi się trzęsły po prostu, jak jadłem tego schabowego, więc, więc e, może czasami warto parę tygodni posiedzieć bez schabowego i nie brać tego tłuczka, sobie miejsca zajmować i później w Polsce zjeść go naprawdę z wielką przyjemnością. Ale to według uznania. No dobra, na dzisiaj to będzie wszystko. Trzymajcie się. Do następnego.